Three, 2, 1, go!
Nie jestem zbytnim fanem cart racerów. Tak, wiem, to straszne. Potworne wręcz. Lubię Crash Team Racer czy takiego Sega and Sonic All Stars. Zwłaszcza tego drugiego uważam za idealną wręcz grę tego gatunku. W dzieciństwie natomiast zagrywałem się w Revolta. W sumie to i do dzisiaj uwielbiam tą grę. Niestety, RC Revenge Pro Revoltem nie jest, a szkoda, bo obie gry tworzone były w tym samym czasie przez różne filie tego samego studia. Objawia się to częścią identycznych pojazdów czy broni. Aczkolwiek z nadzieją, że nie przemawia przeze mnie nostalgia, muszę stwierdzić, że RC Revenge Pro tak dobry nie jest. A omawiam ulepszony port na PlayStation 2, gdyż oryginalnie gra ta pojawiła się na PlayStation 1. To nie jest tak, że źle się bawiłem przy tej grze. Po prostu grając nieustannie porównywałem ją do gry mojego dzieciństwa. Jeśli mam być szczery, to muzyka w omawianej grze jest równie świetna jak i w Revolcie. W ucho wpadł mi zwłaszcza motyw z planszy na cmentarzu. Same plansze są jak najbardziej dość fajne. Z pewnością trzeba się nauczyć wszelkich skrótów i przeszkód na pamięć, by zająć miejsce na podium. Aczkolwiek ścigając się małymi elektrycznymi autami sterowanymi radiem, oczekuję bardziej takich, jakby to ująć, tras z prawdziwego życia. Jak to ma miejsce w Revolcie. Do dzisiaj pamiętam supermarket lub muzeum z tamtej gry, podczas gdy w omawianym tytule trasy nie są jakieś zbytnio natchnione, że się tak wyrażę. Ponownie, trasa na cmentarzu jest fajna, ale byłaby fajniejsza, gdyby ten był realistyczny zamiast kreskówkowego. Nie, to źle brzmi. Powinno być kreskówkowo, ale bez tych czaszek wystających ze ściany i innych udziwnień. Rozumiem, że to kwestia gustu. Wam taki właśnie zabieg może się spodobać. Graficznie jest całkiem dobrze, jak na bardzo wczesny tytuł PlayStation 2. Zwłaszcza, że ten działa na silniku gry z pierwszego playa. Na niektórych trasach momentami wyczuwam spadek płynności i nie za bardzo wiem, czym jest on tak właściwie spowodowany. Odbiera to nieco frajdy, aczkolwiek występuje rzadko.
Gra prezentuje się ogólnie pozytywnie. Masa jaskrawych kolorów oraz mnogie animacje w tle robią swoje. Co do tego drugiego, muszę naprawdę podkreślić, ile uroku to dodaje do zabawy. Dzięki temu nawet jeśli jesteśmy daleko z przodu lub na samym końcu, i tak nieustannie coś się dzieje. Czy to przebiegnie obok nas armia szczurów, czy mega ośmiornica spróbuje pacnąć nas swoją macką, nawet drzwi pancerne otwierające się przed nami, gdy jedziemy podziemnym tunelem. To wszystko daje wiele uroku i sprawia, że coś się dzieje, mimo chwilowego braku oponentów w naszym polu widzenia. Co do samego modelu jazdy, zakładam, iż miałby on swoich zwolenników, jak i przeciwników. Po prostu czuć, że jedziemy plastikową zabawką. Skacze ona i odbija się przy każdej okazji. Ja tam znalazłem swoje dwa ulubione pojazdy, które są znacznie cięższe od pozostałych i grało się całkiem przyjemnie. Podoba mi się również pomysł z trasami na wodzie. Każdy pojazd w grze ma swój odpowiednik motorówki. Fizyka pływania oczywiście różni się od jazdy, jednak wybrany przez nas pojazd zachowuje swoje unikalne właściwości. Masa tras oraz pojazdów jest na początku zamknięta. By je odblokować, musimy wygrywać kolejne mistrzostwa. I tu zaczyna się dla mnie problem. Czego nienawidzę w kart racerach? Co odbiera mi całą frajdę z gry? Losowość tego, jakie bronie i inne power-upy będziemy dostawać. Nie jestem w stanie zliczyć, ile razy objąłem prowadzenie tylko po to, by otrzymać bezużyteczne wtedy rakiety. Każdorazowo kończy się to w ten sposób. Jadę na pierwszym miejscu, brawo ja. Pod koniec ostatniego okrążenia dostaję rakietą i na metę docieram ostatni. Ile razy z tego powodu powtarzałem pierwsze mistrzostwa, nie jestem w stanie zliczyć. Grę odpuściłem sobie w chwili, gdy cudem wygrałem każdy wyścig, zajmując pierwsze miejsce. A pod samiusieńki koniec ostatniego okrążenia, ostatniego wyścigu dostałem bańką z wodą i dojechałem ostatni. Co z kolei zmniejszyło moje miejsce do trzeciego na podium. Podsumowując, RC Revenge Pro nie jest złą grą, ale nie jest również niczym wybitnym. Nie stracicie wiele, odpuszczając sobie tą grę, aczkolwiek jeśli chcecie koniecznie zagrać w Kart Racera na PlayStation 2, to jakiegoś większego wyboru w sumie nie ma. A źle czasu jakoś też nie spędzicie. Polecam raczej Revolta, Crash Team Racer oraz i przede wszystkim Sonic All Stars.
Polecam również komentować, lajkować i przede wszystkim subskrybować moją skromną osobę, gdyż są to najlepsze sposoby, by zachęcić mnie do tworzenia kolejnych materiałów. Polecam również zapoznanie się z innymi moimi materiałami. O proszę, możecie kliknąć sobie tutaj gdzieś na ekran w oznaczone miejsce i automatycznie włączy się Wam strona z kolejną recenzją. Niezłe, nie? W takim razie zapraszam do klikania. Trzymajcie się, cześć!